Mną, za mną lecimy.
Poszedł? Czekaj, napiszmy na czacie najpierw.
Ja już byłem w kiblu! Ja już byłem w kiblu.
Dobra, no to czekaj, ja też idę.
Ej, ile robić siłek?
No, żeby każdy miał, nie wiem, po...
Dwie.
Czyli jestem z piątka, czyli piętnaście potrzebuję. A nie. Więc.
<laughs> No, no.
Co? Chodź, Pawku! A, ale
A, spadłem! Ej, co jest? O.